Nie ma pomysłu na śmieszkowe intro. Dzień dobry wieczór na noc, tu wasz horror spec Trup to Tupta. Witam na moim kanale Trupim Okiem T V. T V zostanie choćby nie wiem co. Dobra, miejmy to za sobą.
Yeah, you made it! Hey! Sorry for the mess. Oh, it's nothing. It's gonna get much worse.
Lubię horrory, które nie są robione na jedno kopyto, nie są tuczone od sztancy jak to wszystko, co powstało po olbrzymim sukcesie. Dla mnie nadal niezrozumiałym serii Paranormal Activity. Cenię oryginalność w tym gatunku, ale Speak No Evil przychodzi z samego siebie, przy czym cieszę się, że europejskie kino w końcu odrabia lekcje yy, tur i, i rozwala schematy i robi, robi to po swojemu. To wszystko, co dało nam zachodnie, zwłaszcza amerykańskie kino grozy.
Hi, Abel.
Abel has some difficulty speaking. He has what you call congenital aglossia, meaning basically he's born without a tongue. This is the life. Huh? <laughs> Yeah.
Na wakacjach w Toskanii poznają się dwie pary, duńska i holenderska. Duńska to Bjorn i Louis, holenderska to Patrick i Karen. Oby, obydwie pary mają dzieci. Holendrzy mają syna, Duńczycy mają córkę. I nawiązuje się tam jakieś, nawiązuje się tam jakieś nieporozumienia między rodzinami. Sporadycznie spędzają czas, zwłaszcza ci dorośli, bo dzieciaki to jest inny temat. Wakacje się skończyły, parę wróci, rodzin wróciło do swoich krajów, do swoich domów i ta duńska dostaje propozycję od holenderskiej, żeby ich odwiedzili po prostu w Holandii w ich własnym domu. Pierwsza czerwona flaga, ale brniemy dalej, bo tu jest naprawdę dużo odpakowania, ale więcej, w sumie najwięcej będzie w spoilerach.
No i Bjorn, któremu widać, że szczególnie doskwiera nuda i monotonia życia biurowego trybika, jest bardzo chętny do, do tego wyjazdu. Pakują się, lecą, okej, bo czemu nie? Wydawali się trochę nieokrzesani ym, Patryk i Karen, ale sympatyczni. Więc wydaje się, że to będzie dobrze spędzony czas. Chociaż z ludźmi praktycznie obcymi. Syn holenderskiej pary ma na imię Abel i nie mówi. W ogóle nie ma języka, jest to niby jakaś genetyczna przypadłość. Więc dzieciakom trudno nawiązać nić porozumienia, ale rodzice zdają się nieźle bawić w swoim, swoim towarzystwie. Um, Louise, która jest zatwardziałą wegetarianką, zostaje przez Patryka przymuszona praktycznie do zjedzenia kawałka mięsa, które on przygotował. Tak więc pomału wychodzi coraz więcej, coraz więcej czerwonych flag, coraz więcej rys na tym ładnym obrazku, gdzie i naprawdę czuć z każdą sceną, z każdą minutą, że holenderska para coraz bardziej jakby hmm, zaciska pętlę wokół szyi tej pary duńskiej. I widz czuje podskórnie, że coś tam jest bardzo halo, ale to jest takie napięcie, że po prostu nie, ja nie mogłem oderwać oczu od ekranu, co tam się działo. Mm. I tu też wychodzi to, jak świetnie europejskie kino grozy zaczyna odrabiać lekcje tak tłuczone do głowy widzom przez kino amerykańskie. I jak to sprytnie robi po swojemu, te wszystkie motywy Strange Dirty i tak dalej. To naprawdę mi się podobało takie to prawie plot twist, bo nie spodziewałbym się takich akcji w filmie powstałym w Europie. Ale to już w końcu doganiamy U S A pod tym względem.
Ah!
Oh, gør du det?
Ah, for shit!
It's good that we have a doctor in the house.
I'm not a doctor.
Didn't you say you were a doctor?
Did I? Oh, I lied.
You lied?
Jeg tror ikke, jeg synes, jeg er så rart at være.
Der er halvanden dag tilbage, det overlever du nok.
Nie siedzę za głęboko w tamtejszym kinie, więc nazwiska aktorów nic mi nie mówią. Jako parę duńską mamy tu Mortena Buriana i Sidsel Simkoch. Jako parę holenderską Fedja van Huet i Karine Smulders. Czemu oni sobie to robią? Czemu mają taki dziwny język? Ci aktorzy świetnie oddają, ci, którzy grają e, parę duńską, świetnie oddają takie, hmm, jakby to było po naszemu, po angielsku słyszałem określenie social politeness, czyli taką społeczną grzeczność. Są bardzo ułożeni, bardzo grzeczni, bardzo tacy ugodowi nawet, załugodowi, podczas gdy para Holendrów jest już wspomniałem wcześniej, trochę nieokrzesana, taka bardziej, na przykład podczas sceny kolacji na mieście nie boją się praktycznie kleić do siebie podczas sceny tańca i Patryk Bjornowi praktycznie wykręca, tak, Bjornowi, po, po kolacji Patryk praktycznie wykręca rękę Bjornowi, mentalnie co prawda, żeby ten zapłacił za nich rachunek i pijany z powrotem prowadzi do domu. Hmm. Tak, są w tym filmie, miałem w tym filmie mały problem z zawieszeniem niewiary, ale nadal brałem to za hmm, przepracowywanie po swojemu schematów zastałych w kinie zachodnim, bo nadal mimo wszystko mam do czynienia z solidnym, konkretnym, społecznym horrorem. Trochę innego kalibru niż Niewiniątka, które oglądałem we wcześniejszym materiale. Troszkę się miotam, bo nie mogę się doczekać, kiedy dojdę do części spoilerowej, bo tam jest uhuhu, jest o czym opowiadać. Ale kończąc wątek rodzin, ta duńska para jest tak creepy, zwłaszcza Patryk, że mm, Louise i Bjorn postanawiają zostawić ich nad ranem, kiedy tamci jeszcze śpią, bo dzieją się dziwne rzeczy. Tam się nie dzieje nic nad, nadnaturalnego, to nadal są potwory w ludzkiej skórze. Powiedzmy, że potwory w ludzkiej skórze, taki jest zamysł tego filmu. No ale e, Duńczycy doszli do ściany i po prostu chcą ich zostawić, nie chcą ich już niepokoić, żeby bracie bogowie nikogo nie obrazić. Tak, ten film też całkiem nieźle rozpieprza temat y, takiej grzeczności, takiej kurtuazji, że nie ja sobie spokojnie stanę na boku, ja tu sobie będę żył, ty sobie rób swoje, żeby brońcie bogowie nikogo nie obrazić swoim istnieniem. Co jest dla mnie paranoją. Takie postępowanie, takie dążenie społeczeństwa w tym kierunku, żeby tylko nikogokolwiek, tylko żeby nikogo nie obrazić, co moim zdaniem jest słabe i głupie. Nie mówię, że obrażanie kogokolwiek jest w porządku, ale czasem trzeba człowiekiem wstrząsnąć, żeby żeby mu spadły klapki z oczu, żeby zrozumiał, że tak nie może być, ale w drugą stronę, w drugą stronę też nie wolno przeginać. Nie można jej sobie wejść na głowę w każdym w, w aspekcie życia.
So many things have felt so wrong. Because we do things differently.
Przemknęło mi tu widzi parę recenzji, że film jest słaby, że kołek niewiary ledwo trzyma ten, ten kosz niewiary, czy nie pamiętam już całkiem tej metafory, ale że to takie rzeczy się nie dzieją. Mi się wydaje, że jednak się dzieją. Hmm.
Fajna reżyseria, naprawdę spoko zdjęcia i ten ciągły, naprawdę aż mdlący, aż to mdlące oczekiwanie na to, aż coś się wydarzy, gdzie dzieje się tak naprawdę niewiele, a i tak trzeba zbierać szczękę z podłogi. Naprawdę uważam, że ten film świetnie odrabia lekcje, jakich uczył do tej pory horror zachodni. Tradycyjnie gdzieś tu właśnie jest i ten znacznik, gdzie kończą się spoilery. Dziękuję za uwagę.
It truly breaks my heart to hear that you haven't enjoyed your stay. Why are you doing this?
Patryk i Karin są naprawdę popierdoleni. Nie wiem, czy to jest para socjopatów, czy po prostu coś się z nimi stało w życiu takiego, że już inaczej nie potrafią żyć. Ale co kilka lat namierzają, tak namierzają inną rodzinę z dzieckiem w podobnym, cały czas dzieckiem w podobnym wieku. Zaprzyjaźniają się z rodzicami i tak jakby wymieniają dziecko. Dziecko ukradzione poprzedniej parze zabijają, a dziecko ukradzione nowej parze, dziecko, ukra- dziecko ukradzionemu nowej parze wycinają język, stąd tytuł Speak No Evil. Dokładnie tak jak teraz wygląda, dokładnie tak, tak miałem takie uczucia po obejrzeniu tego filmu. Tak, finał może wydrenować psychicznie, kiedy dociera do człowieka, że ci ludzie zabijali dzieci i robili to od lat, bo bohater, znaczy bohater, yy, Bjorn w pewnym momencie w ich domu trafia do pomieszczenia, gdzie ściany są ozdobione zdjęciami z wakacji, a jakże, z różnymi dziećmi i z różnymi rodzinami i widzi na jednym zdjęciu mm, Abla jakoś, jako uśmiechniętego małego chłopaka, a na, na kolejnym zdjęciu, gdzie już byli oni, czyli yy, Bjorn i Louise, widzą Abla smutnego. Bjorn zaczyna dodawać dwa do dwóch, ale już jest trochę za późno. To się ciężko oglądało, jak przystało na horror, ale yy, rodzice Agnes, bo tak, na, tak ma imię ich córka, kończą w kamieniołomie, po prostu ukamienowani. I to po raz kolejny drenuje psychicznie. To jest film, który jak już dostarcza filmu, to naprawdę go dostarcza na pełnej wie. To jest film tak realny, że aż boli. Co też cenię, co też mi się podobało, bo powtórzę po raz kolejny w filmie i zawsze w horrorze przede wszystkim cenię oryginalność i dobre rzemiosło. Tu coś takiego dostałem.
Uważam Speak No Evil za jeden z najciekawszych filmów, jakie zobaczyłem w tym roku. Zostało już w sumie niewiele czasu do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Hmm, waham się, czy dać mu basztu proszę podbiatka, ale niech ma, bo mało filmów go w tym roku dostało. Czy polecam? W zasadzie tak. To brzmi trochę na przekór, biorąc pod uwagę wszystko, co powiedziałem do teraz, ale to nadal jest naprawdę solidne kino grozy. To jest nadal dobry film. To jest nadal dobre kino grozy, trochę inaczej przemontowujące to wszystko, czego w horrorze typowo się boimy, ale włos się potrafi, potrafi zjeżyć włos na głowie. Taka przeciwwaga, taki kontrapunkt dla filmu Menu, o którym mówię tu. A tu opowiadam o bardzo fajnym polskim filmie grozy o opętaniu. Cześć!